Dzień dobry. Wiemy, kto wygrał Puchar Niemiec, wiemy, kto wygrał Puchar Hiszpanii. Valencia po naprawdę dobrym spotkaniu wygrała z Barceloną dwa do jednego. Barcelona bardzo słabo zakończyła sezon. Porażka w meczu, w którym Katalończycy byli wyraźnym faworytem, nawet pomimo tego, że osłabienia kadry były dosyć istotne, na pewno jest sporym ciosem dla wszystkich culés. No i co można powiedzieć o tym meczu? Pierwszą bramkę dosyć dobrze opisał redaktor Przeglądu Sportowego Jakub Kręcidło. Niepotrzebna strata Busquetsa, długi atak Walencji, kapitalne podanie Gabriela Paulisty do Gai. Barca traci gola po piłce za kołnierz do Gai, choć na prawej stronie Barsy gra dwóch nominalnych prawych obrońców. Redaktor Kręcidło bardzo słusznie zwrócił uwagę na to, że to była niepotrzebna strata Busquetsa. To dosyć charakterystyczne, bo jak wszyscy wiemy, większość strat Busiego jest bardzo potrzebna, ale to się czepiam, nieważne. Słuszna uwaga, tak? Semedo na prawej obronie, Sergi Roberto na prawym skrzydle i, i swoją prawą stroną Barcelona dostaje pierwszą bramkę. Bramkę, która pierwszą być nie powinna, bo już wcześniej Rodrigo zmarnował bardzo dobrą sytuację po prezencie Lengleta. Valencia przed przerwą no, miała fa- fantastycznie rozpracowaną Barcelonę po prostu. Wiedziała, w jaki sposób sprawić, że żeby w zasadzie do samego końca pierwszej połowy z drobnymi, z drobnymi wyjątkami nie dopuszczać Katalończyków do mm, okazji bramkowych. Kontrowała bardzo groźnie, dwa razy udało się strzelić bramkę. Tych bramek powinno być w sumie przynajmniej trzy. No i wynikało to właśnie między innymi z tego, że hmm, Valverde chyba trochę się pomylił z wyjściowym składem. Taką zmianą, która myślę, że najwięcej dobrego wniosła do gry Barcelony, było wpuszczenie Malcoma za Semedo, powrót Sergiego Roberto na prawą obronę. To jest dosyć śmieszna sytuacja, bo w zależności od tego, jaki jest wasz stosunek do Ernesto Valverde, tego, czy to jest jakaś fajtłowa pokraka, czy tego, że to jest naprawdę dobry trener, no to możecie sobie dopasować interpretację tego, jak grał Brazylijczyk. No bo z jednej strony możecie powiedzieć, że Valverde W F isto, czemu nie wystawiłeś Malcoma od początku, a z drugiej strony można powiedzieć, że Valverde to dobry taktyk, że fajnie przeczytał to, co się dzieje na boisku, no i przeprowadził wystarczająco szybko, nie wystarczająco, ale dosyć szybko, Dobrą zmianę, która pozytywnie wpłynęła na obraz gry Katalończyków. No, jak tam sobie wolicie. Trzeba brać poprawkę oczywiście na to, że, że Malcolm wszedł na nie najświeższych już piłkarzy Walencji i że tak między Bogiem a prawdą, nawet jeżeli zwłaszcza w, w ciągu pierwszych paru minut na boisku mm, zrobił sporo dobrego, to jednak na przestrzeni całego meczu, no to co, tam trzy czy cztery wolne wygrał w sumie, dośrodkował z rożnego, po czym padła bramka, ale poza tym, wiecie, to jest dynamiczny piłkarz z fajnym dryblingiem, ale czy on jakiś dribbling wygrał? Nie patrzyłem w statystyki, ale nie kojarzę żadnego takiego. Dosyć ciekawe. Myślę, że warto wspomnieć to też o Lenglecie. Lenglet podarował przynajmniej dwie bardzo, bardzo dobre piłki piłkarzom Walencji. Zwłaszcza ta pierwsza na początku spotkania, po której Rodrigo nie był w stanie zapakować piłki do siatki, była taka zapadająca w pamięć. Nie wiem, odnoszę wrażenie, że Francuz naprawdę dobrze kumpluje się z Umtitim, bo ten występ sprawiał wrażenie, jakby on chciał zrobić wszystko, żeby tylko Katalończycy nie sprzedali jego rodaka. Nie potrafię inaczej na ten mecz patrzeć, naprawdę, w wykonaniu Lengleta. Jasper Cillessen zagrał swój, z tego co rozumiem, ostatni mecz w barwach Barcelony. Nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to było słabe spotkanie w jego wykonaniu. Przy bramkach no ciężko mieć do niego jakieś wielkie pretensje, ale piłkarz obdarzony takim refleksem spodziewałbym się, że zrobi więcej przy obydwu trafieniach. Oczywiście to nie są jakieś ciężkie grzechy, ale znając Jaspera jeszcze z Ajaxu i pamiętając to, co robił już w barwach Katalończyków, spodziewałbym się po nim więcej. Poza tym jeszcze miał kilka takich zagrań nogami, które no, chwały mu nie przysporzyły, tak bym to określił. Wszyscy widzieliśmy, że naprawdę wspaniałe, majestatyczne, bym nawet powiedział, zawody rozgrywał Parejo. Natomiast e, ja z tego meczu najbardziej zapamiętam chyba Coquelina. E, tak, tego Coquelina, który w Arsenalu był, nie był wirtuozem, a tutaj e, kilka razy naprawdę efektownie zabrał piłkę Messiemu. Zdarzały mu się też naprawdę udane driblingi i nawet jeżeli miał momenty, w których, lekko mówiąc, zdychał na boisku, to jednak sprawiał wrażenie takiej duszy czy serca tej drużyny w drugiej linii. Naprawdę imponujący mecz Francuza. Wielkie słowa uznania. No i ten mecz, ten mecz pod naprawdę sporym znakiem zapytania stawia przyszłość Ernesto Valverde. I po meczu e, prezes Barcelony, pan Bartomeu, powiedział, że Valverde ma jego pełne poparcie. Sam Valverde na konferencji prasowej e, też powiedział raczej, że, że chce kontynuować. Bartomeu powiedział nawet, że ta porażka to nie jest wina Valverde. Przed meczem była konferencja też, w trakcie której Messi powiedział, że to wszystko, co wydarzyło się na Anfield, poza tym, że bardzo w nim siedzi, no to, że to była wina piłkarzy, nie trenera. I z jednej strony to dosyć wymowne, no bo jeżeli sam piłkarz coś takiego mówi, no to chyba to zna-, coś, coś to znaczy. Z drugiej strony, co innego miał powiedzieć? No rzadko się zdarza, żeby piłkarze krytykowali publicznie swoich aktualnych jeszcze trenerów. No ale znowu, w ogóle to powiedział, mógł się nie odzywać, jeżeli, jeżeli nie jest zadowolony z tego, co robi Valverde. Ja wam powiem w ten sposób. Można twierdzić, że to wszystko nie jest winą Valverde. Ja się z tym nie zgadzam, bo trener też jest odpowiedzialny za psychikę drużyny jako takiej. Natomiast sytuacja w Barcelonie sprawia wrażenie, jakby potrzebny był tam jakiś wstrząs, jakaś pobudka. I nawet jeżeli Valverde niczego nie zrobił, to nie sądzę, żeby był osobą, która, która byłaby w stanie tę pobudkę tam przeprowadzić. I jeżeli Katalończycy po tym nieudanym dla siebie sezonie, nieudanym pomimo mistrzostwa, co jest chyba dosyć wymowne w kontekście tego, jak mocna jest ta kadra, jeżeli chcą sięgnąć tam, gdzie sięgają ich ambicje, to trener powinien się w moim odczuciu zmienić. Na kogo? Trudno mi powiedzieć, ale nie wierzę w to, że wskoczą na wyższy poziom pod wodzą Hiszpana. Puchar Niemiec z kolei zdobył Bayern. Oglądałem tylko pierwszą połowę tego spotkania, ponieważ bardziej interesowała mnie konfrontacja Walencji z Barceloną. Słusznie, jak się okazało, bo emocji było tam więcej. Mm, szkoda mi Lipska. Szkoda mi Lipska, bo pierwszą połowę zagrali naprawdę bardzo fajnie. Jest to drużyna, która potrafi w sobie rozkochać. Całkowicie rozumiem wszystkich tych, którzy kibicują Rasenballsport, czy jakim tam. No ale to nie wystarczyło na Bayern. Duże mecze mają to do siebie, że często blask tej większej ekipy, jakieś doświadczenie, jakaś renoma, pewność siebie sprawiają, że, że ten malutki, w cudzysłowie oczywiście w przypadku R B, klub nie jest w stanie sobie poradzić. I oczywiście fajnie, że Lewandowski kolejne trafienia zaliczył i że tak sobie myślę, że chyba za mało doceniany jest w Polsce. <laughs> Oczywiście jestem przekonany, że wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że jest jednym z najlepszych, może nawet najlepszym napastnikiem na świecie, ale jakoś za mało się o tym mówi. No w każdym razie Lipsk utwierdził mnie w przekonaniu, że to jest najłatwiejszy do lubienia z tych nowobogackich klubów, bo zagrali naprawdę ładnie. Jest ten sporo, sporo z Ajaxu można było tam zobaczyć, tak? W, w temacie pressingu przynajmniej. A wiadomo, że jak coś z Ajaxu widzimy, no to jest to automatycznie bardzo śliczne. No i tak się składa, że ten klub, nawet jeżeli stoi za nim wielki koncern, nie przeprowadza jakichś nowobogackich transferów. Ma rozsądną politykę transferową. Zakładam, że dla wielu bardzo istotne jest, że nawet jeżeli jest ten wielki kapitał, to ten kapitał nie pochodzi z, z ropy, tylko z energetyków. I to zachodnich, także wow, od razu, od razu można ich lubić, nie ma zakazu. To akurat dosyć absurdalne, ale to już... Ale tak jest po prostu, jestem przekonany. I tak się zastanawiam, czy ktoś z Was ma problem z Lipskiem? A jeżeli tak, to dlaczego? Bo ja nie widzę powodu, dla którego można byłoby problem z nimi mieć. Wyczekuję Nagelsmanna tam. Fajnie będzie zobaczyć tego trenera, który już zyskał sobie sporą renomę, a teraz będzie miał dające większe możliwości warunki niż w Hoffenheim. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o, o tym klubie. No i czy Bayern jest w stanie zostać zdetronizowanym w przyszłym sezonie przez Borussię, przez R B Lipsk właśnie, czy może nie, to jest nawet jeżeli nie, nie niemożliwe, to bardzo mało prawdopodobne. Cóż za otwarcie okna transferowego w Dortmundzie. Potwierdzono transfery Nico Schulza, Thorgana Hazarda i Juliana Brandta. Nico świetnie uzupełnił lewą obronę, o Thorganie mówiono wcześniej i, my, i myślę, że jest to znakomite wzmocnienie. Natomiast Juliana w Borussii się szczerze mówiąc nie spodziewałem, ale jestem z jego przyjścia niesamowicie uszczęśliwiony. Czekam na kolejne transfery. A co pan uważa w tym temacie? Uważam, że to bardzo dobre wzmocnienia, które prawdopodobnie sprawią, że Realny będzie scenariusz, że Dortmund zostanie rekordowym wicemistrzem Niemiec, że zdobędzie rekordową ilość punktów jak na ekipę, która nie będzie mistrzem. Mówię to bez radości, natomiast ten sezon, ten sezon z tym naprawdę słabym Bayernem utwierdził mnie w przekonaniu, że tutaj się już chyba nie da. Obdarł mnie on z resztek nadziei. No, troszkę skrócił mi nawet życie, tak bym powiedział. Jest mi po prostu przykro. Wzmocnienia są oczywiście bardzo dobre. Fajnie, że Dortmund w ten sposób się wzmacnia. Tyle tylko, że patrząc na to, jakimi zawodnikami interesuje się, czy już się wzmocnił Bayern, no to to jest jednak półka wyżej, tak? Lucas Hernandez to jeden z najlepszych obrońców na świecie. Myślę, że też lepszy jest wyborem na to, żeby dawać spokój na lewej obronie niż pan Schulz właśnie. Coraz więcej mówi się o tym, że Leroy Sané ma wylądować w Monachium. Czy to się faktycznie zdarzy, nie wiem, ale jeżeli Samuel Enes potwierdza, że są toczone prace nad tym transferem, no to um, wiedzcie, że coś się dzieje. Fajne wzmocnienia, ale nie sądzę, żeby pozwoliły Dortmundowi przesadnie fikać, bo chyba w Dortmundzie przegapiono okazję na to, żeby zdetronizować Bayern. Nacho Fernandez będzie kolejnym piłkarzem Realu Madryt, który pojawi się niebawem na Santiago Bernabeu, gdzie złoży podpis na nowym kontrakcie, donosi dzisiaj Marca. Obecna umowa środkowego obrońcy wygasa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale obie strony doszły do porozumienia, które wydłuży ją do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nacho ma za sobą bardzo słaby sezon. Myślę, że był jednym z najsłabszych piłkarzy Realu i to nawet w kontekście tego, że nikt się nigdy nie, nie spodziewał po nim, że to będzie facet, który jakoś tam ciągnie za sobą drużynę. Tym niemniej, no wiadomo, że jego dużą zaletą jest to, że nawet jeżeli nie jest super, to zazwyczaj jest jako taki i że na każdej pozycji w obronie może grać i ma to przyzwoity finał, czy miało przed, przed obecnymi rozgrywkami. Nie mam niczego przeciwko takiej decyzji. Zakładam, że oznacza ona, czy przesądza już to, że Vallejo robi wyjazd z Bernabeu. Wydaje mi się to rozsądnym, bo Vallejo daleko do tego, żeby być piłkarzem pierwszego składu, tego wyjściowego, a jeżeli jest rezerwowym, no to ja od rezerwowego przede wszystkim oczekuję tego, że jest zawsze gotowy i można na nim polegać, że jest przewidywalny w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Vallejo ze swoją łamliwością jest, no nie jest kimś takim. Jeżeli miałbym wybrać albo Varana, przepraszam, albo Nacho, albo Vallejo, no to wolę Nacho mimo wszystko.
I wszystko fajnie, tylko tak się zastanawiam. Kroos przedłużył umowę, podobno prowadzone są rozmowy już z Casemiro. Modriciowi przedłużyła się umowa w związku ze złotą piłką, którą zdobył i też niewiele wskazuje na to, żeby się gdzieś ruszył. Gdzie ta rewolucja? Tak trochę zaczynam się martwić. Oczywiście mamy dopiero końcówkę maja i ciężko jest wpadać w jakąś panikę. Natomiast żeby mogli przyjść nowi piłkarze, to niektórzy muszą odejść. Bale'a będzie niesamowicie ciężko sprzedać. Nie wiem, jakie plany ma klub wobec Lucasa, ale obawiam się, że będzie mógł Real czy Zizou przede wszystkim chcieć go w drużynie zostawić. Asensio podobno <laughs> jak ma odejść, to tylko i wyłącznie za klauzulę, a w wypadku tego chłopaka poważnie bym się zastanowił nad tym, czy może nie warto byłoby jednak przestać czekać nie wiadomo na co, chyba już powoli. No nic, na ten moment niepokojące sygnały dochodzą z Bernabeu. Trochę się martwię. Joao Felix o presji. Czy odczuwam presję? Presja polega na tym, gdy ktoś nie ma pożywienia, a musi nakarmić dzieci. Robię to, co lubię i otrzymuję za to pieniądze. Okej, nie oczekuję od Joao Felixa bycia jakimś wielkim magistrem psychologii i tak dalej. Natomiast nie, to nie jest mądre to, co ten człowiek mówi. To jest wręcz szkodliwe. Już wam mówię dlaczego. Wyobraźcie sobie, że bardzo zależy wam na jakiejś dziewczynie, jakimś chłopaku, albo że przejmujecie się bardzo swoimi ocenami w szkole, albo nie wiem, że, że w pracy idzie wam ciężko. Dzielicie się tym z kimkolwiek, a w odpowiedzi słyszycie, że hej, inni mają gorzej. To, że inni mają gorzej, to w moim odczuciu jest najgorsze, co można takiej osobie powiedzieć. Czy komuś, kto został, nie wiem, okaleczony do tego stopnia w trakcie jakiegoś napadu, że trzeba było mu amputować dwie nogi i ręce i jedną rękę, nie, nie powiecie chyba komuś takiemu, że kurczę, nie narzekaj, bo są osoby, które w ogóle są tylko tak zwanymi kadłubkami. Są różne rodzaje presji i wmawianie innym, że się tylko i wyłącznie sobą pieszczą, że tak powiem, i że prawo do narzekania na cokolwiek mają tylko i wyłącznie ludzie cierpiący głód i tak dalej, jest okrutne po prostu i e, jako osoba, która też ma jakieś tam doświadczenia z depresją, doskonale wiem, że Można się przejmować bardzo różnymi rzeczami i nie ma w tym niczego godnego potępienia. Jeżeli ktoś ma jakiś problem, to rozwiązaniem nie jest to, żeby zbagatelizować jego, to czym się przejmuje, bo to może mieć fatalne skutki najzwyczajniej w świecie. Wszystkim tym, którzy przyklaskują takim słowom, jak na przykład redaktorowi Borkowi, który miał jak najlepsze intencje, jestem przekonany, sugeruję jednak no, z większym spokojem i po dłuższej chwili zastanowienia no, reagować na tego typu wypowiedzi. Ja oczywiście nie twierdzę, że Joao Felix zrobił coś w złej woli i tak dalej. Jeżeli on tak podchodzi do piłki, no to super. Bardzo się cieszę, że jest w stanie złapać jakiś dystans, że jest w stanie tego przesadnie nie przeżywać i że ma świadomość tego, że piłka nie jest najważniejszą rzeczą na świecie i że też jego praca, jakby nie patrzeć, nie jest dla niego czymś załamującym potencjalnie, ale jesteśmy bardzo różni i w bardzo różny sposób przeżywamy różne sytuacje. Należy o tym pamiętać. Nie, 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 nie szerzyłbym takiego poczucia, że tylko i wyłącznie głód w rodzinie i, i siódemka dzieci to jest powód do tego, żeby, żeby czuć presję. No nie, tak nie działa prawdziwy świat i jestem przekonany, że w głębi serca wszyscy doskonale zdajecie sobie z tego sprawę. I że bagatelizowanie waszego stresu to nie jest rozwiązanie. Ja bym chciał coś usłyszeć o zielonych t-shirtach Ajaxu. Są genialne, już odpowiadam. Czy te koszulki są genialne? Moim zdaniem są po prostu w porządku. Ajax ostatnią kolejkę Ligi Holenderskiej grał już właśnie w tych przyszłosezonowych wyjazdówkach. No i mógłbym wam jako wielki ekspert od mody piłkarskiej wam trochę o tych koszulkach popowiadać. Natomiast myślę, że dużo lepiej to wszystko opisze Adidas, czyli producent tego kompletu. Amsterdam się budzi, gdy zachodzi słońce. Intrygujący design tej koszulki piłkarskiej Ajaxu Amsterdam odzwierciedla opalizujące rozbłyski na krętych kanałach wodnych miasta po zmroku. Nigdy bym nie pomyślał, że takimi słowami można opisywać koszulkę piłkarską, ale widać e, można. Trójpasiasta firma jak najbardziej tutaj to udowodniła.
No, liczę na to, że w tych koszulkach sztuka będzie również prezentowana w grze Ajaxu. To dla Ciebie, genialne czapy! Zajrzałem pod tego linka i faktycznie czapki tam dostępne są naprawdę ładne. Tyle tylko, że zupełnie mnie nie interesują, ponieważ e, używają e, zero dwadzieścia do opisywania mm, tego, że są z Amsterdamu. No i to jest pora do tego, żeby Wam sprzedać ciekawostkę. Otóż e, kibice z Rotterdamu mm, często mm, nie są w stanie wypowiedzieć słowa Amsterdam, dlatego używają określenia zero dwadzieścia. zero dwadzieścia to jest numer kierunkowy do Amsterdamu. Numer do Rotterdamu to jest zero dziesięć, dlatego w Rotterdamie chętnie tego zero dwadzieścia używają, bo ono sugeruje, że, że niby to Rotterdam jest ważniejszy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym, no, nie jestem fanem e, używania zero dwadzieścia i dlatego mnie te czapki nie interesują. Nie jest to coś jakoś tam e, powszechnie mm, stosowanego, czy coś, co powszechnie uraża e, fanów Ajaxu. Natomiast ja osobiście e, no, nie przepadam za tym po prostu. Mini klasyk o mistrzostwo w kategorii U dziewiętnaście został przerwany, ponieważ pseudokibice Ajaxu zaatakowali rodziny piłkarzy z Rotterdamu, które przyjechały, zresztą tak jak prosił Ajax, na mecz. W momencie, w którym nagrywam ten kawałek mojego filmu, nie mamy jeszcze informacji dotyczącej tego, co dalej z tym meczem, czy zostanie powtórzony, czy jak. Na razie tylko wiemy, że dzisiaj nie zostanie on już dokończony. Nie wyobrażam sobie innego scenariusza niż takiego, że to się zakończy walkowerem. Tak przynajmniej mi się wydaje, że powinno być. Bardzo bym chciał, żeby doszło do sytuacji, w której te jednostki, które są odpowiedzialne za całe te wydarzenia, no, żeby miały możliwość spotkania się z piłkarzami Ajaxu do lat dziewiętnastu i żeby mogli odebrać wyrazy podziękowania, że po-, pozbawili chłopców szansy na tytuł. Nie wiem, nie wiem, co trzeba mieć w głowie naprawdę. Zakładam, że bardzo mało, a w zasadzie nic. Straszny wstyd. Mam nadzieję, że to się zakończy walkowerem i że jakimś cudem, chociaż nawet sam w to nie wierzę, komuś to przemówi do rozsądku, że w ten sposób szkodzą tylko klubowi, któremu twierdzą, że kibicują. I na tym może przestanę, bo nie chcę używać mocniejszych słów. Myślę, że też denerwowanie się na tę sytuację, czy w ogóle Jakiekolwiek wywoływanie we mnie emocji to jest tylko nobilitowanie tego, tej bandy, także tutaj skończymy. I to wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. E, dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek, który będzie, jak go opublikuję. Zachęcam do zajrzenia na mojego Instagrama, ponieważ jest tam dużo piękna. No. Dzięki za uwagę. Cześć. Za patronowanie mojemu kanałowi dziękuję Jakubowi Sobczyńskiemu oraz Pawłowi Mikulskiemu.